Będzie wznowiona, a sędzia powiedział, że między pół godziny a godziną. Zatem, proszę Państwa, odśpiewamy rotę. Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogrześć mowy. Polski my naród, polski ród, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył sowiecka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Proszę Państwa, idziemy pod salę 108. Czekamy na kontynuację postępowania.